Trafił do mnie amorek z Xmotosa XB88, wersja poliftingowa, czyli 2021 rok, na serwis, na zmianę oleju, ustawienie, nabicie azotem. Także pokażę Wam, jak mniej więcej to wszystko jest skonstruowane. Amortyzator fajny, bo mamy regulację odbicia, czyli fast slow, szybko, wolno. Tutaj mamy wkręconą regulację dobicia, czyli hard soft, miękko, twardo, tak ona wygląda. Tutaj mamy te kanały olejowe. O, pokażę Wam, jak to działa ta regulacja. Zobaczcie, tutaj jest taki kanał olejowy. Jeśli ja będę wkręcał tutaj tą śrubę, to ten kanał olejowy będzie się zamykał i amortyzator będzie twardy. Będzie działał sam setting. No i zobaczcie, wychodzi tutaj taki trzpień, bolec. Nie wiem w sumie, jak to nazwać, to jest chyba z miedzi. I on właśnie tutaj zamyka ten kanał olejowy. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe takie kanaliki. Tu mamy jeden o-ring, drugi o-ring i to jest gwint. To jest na klucz 19. O, mogę Wam jeszcze powiedzieć, że to całe możemy wykręcić, bo tu jest właśnie ta regulacja. I ona ma tutaj dwie kuleczki, w środku jest taka sprężynka, na tym też jest o-ring. Jeśli stąd komuś by olej wypływał, no to tutaj też jest taki o-ring. Tylko tu trzeba uważać z tymi kuleczkami i sprężynkami, bo się to rozsypie albo zginie, to jest z tym zabawy. Ale tak czy siak jest to rozbieralne. No i właśnie tutaj mamy teraz zatkany kanał olejowy i mamy twardo. Kręcimy w stronę soft, czyli miękko. I mamy kanał olejowy otwarty i teraz nam swobodnie olej przepływa. Ta regulacja znajduje się tutaj w korpusie. Tu jest zbiorniczek na azot i w sumie to jest połączone jedno z drugim. Tutaj mamy ten kanał olejowy taki. Idzie tutaj ta regulacja i tutaj właśnie mamy ten kanał olejowy. To jest też połączone, tak jak mówiłem, ze zbiorniczkiem tutaj z azotem. I w sumie jak nie będzie azotu, to ta regulacja będzie tak działała, jakby chciała, a nie mogła. Aha, tutaj jeszcze na tej czapce górze mamy gwincior i uszczelniacz, bo tu jest to wkręcone i wklejone na klej do gwintów. Także żeby to zdemontować, to też tam jakąś wiedzę trzeba mieć, żeby tego nie uszkodzić. Amortyzator jak do mnie trafił, to było w nim 3 bar azotu, powinno być 10. Więc porozkręcałem wszystkie te regulacje. Tutaj o-ring wymieniony, tutaj o-ring wymieniony. Jeszcze jak będę to wkręcał, to tu będzie przesmarowane cienko klejem do gwintów. Tylko tu nie może się z tego lać, żeby nie pozatykało gdzieś tutaj kanałów tych olejowych. No i tu na dole jest też zawór taki wkręcony, tu też jest o-ring zmieniony i tu widzę, że nawet był klej do gwintów i tak samo będzie przesmarowane, bo klej do gwintów jak wyschnie po odcięciu powietrza, dopływu powietrza, no to on też uszczelnia połączenia.
I teraz będziemy nabijać tutaj 10 bar azotu. Jeśli ktoś by się chciał dostać tutaj do środka, to trzeba ten dekiel wepchnąć. Nie wiem, czy tu młotkiem gumowym uderzyć, czy... No, trzeba sobie jakąś radzić. Tutaj macie takie zabezpieczenie. Trzeba śrubokręcikiem je wyciągnąć. I później są takie specjalne. No w sumie to nawet śrubę możecie zwykłą taką z gwintem tutaj wkręcić i po prostu kombinerkami czy czymś to wyciągnąć, żeby się tutaj dostać do wnętrza. To już wyczyściłem. Tak to wygląda. Amortyzator w sumie cały jest rozbieralny. Tutaj możemy cały ten wkład, setting rozkręcić, bo jeśli by nam tutaj amortyzator pocił się, z tej strony by wypływał olej, no to możemy całe te uszczelniacze wszystko wymienić. Trzeba tu od dołu to rozkręcić. No i do tego służy taki klucz, to jest taki jak do szlifierki do flexa. Tutaj właśnie wchodzi w te ząbki i możemy to wykręcić. Ten jest akurat do mojego Xmotosa XB88, do starszej wersji. Tutaj rozstaw tak jest milimetr. No nie pasuje. Na Allegro czegoś takiego nie kupicie do tego, ale to nie ma problemu. Wysyłacie amortyzator do tokarza i coś takiego Wam dotoczy, nawet z lepszej jakości materiału, gdzie to naprawdę długo pożyje i wtedy możemy się tutaj dostać do tego settingu. No oczywiście trzeba to podgrzać, bo tu są uszczelniacze, tu jest taki duży gwint, to też jest złożony na klej do gwintów, więc musimy to podgrzać. Tu trzeba gdzieś ścisnąć w imadle, tylko w aluminiowych szczękach, no albo gdzieś na prasie owinąć gumą, no trzeba sobie radzić i wtedy po prostu odkręcamy. No są fajniejsze rozwiązania, gdzie na przykład tutaj ten korek ma takie jak nacięcia i zwykłym kluczem możemy to odkręcić. No jest to na pewno wygodniejsze niż czymś takim. Łatwiej to wtedy idzie. No ale tutaj mamy takie rozwiązanie i trzeba sobie z tym radzić. Tutaj ta regulacja też możemy ją całą wyciągnąć. Tak samo mamy dwie takie kuleczki w środku sprężynka, bo to teoretycznie powinno klikać, ale te chińskie zawiasy to rzadko kiedy klikają. Tylko tak. Tutaj mamy tą prowadnicę, taki jak dystans trzymak tej sprężyny. Musimy go wyjąć i zobaczcie, tutaj mamy imbusa, śrubkę na klucz imbus. I dopiero to wykręcamy i możemy się tutaj do tego wszystkiego dostać. Pokażę Wam, jak ściągnąć sprężynę, nie zdejmując tutaj góry tej czapki amortyzatora. Jakoś muszę sobie tutaj poradzić.
Nie będę tego wszystkiego zakładał, ale myślę, że tak Wam to wytłumaczę, że zrozumiecie. Tutaj mamy założoną całą tą właśnie czapkę amortyzatora. Tutaj mamy dociśnięte tą nakrętką sprężynę i teraz tak, luzujemy tą nakrętkę. Ona spokojnie do tego miejsca dochodzi, aż robi się przestrzeń. Wtedy wysuwamy troszkę sprężynę. No ja muszę sobie jakoś tu, ciężko mi jest to jedną ręką. Przesuwamy tutaj odbój i zobaczcie, o, wyciągamy i możemy sobie od dołu wyjechać z całą sprężyną. Nie musimy tutaj góry ściągać, żeby zdemontować sprężynę. Tak to mniej więcej wygląda. Co ja Wam jeszcze chciałem tutaj pokazać? Ten klucz Wam pokazywałem, regulacja pokazana. Aha, jeszcze często są pytania o klej do gwintów, jaki polecam. Ja najczęściej stosuję ten, nie wiem jak to się czyta, jest bardzo, ale to bardzo drogi, tylko on też nie jest jakiś mega tani. Ale stosuję też ostatnimi czasami średni, do średnich połączeń. Dobra, taki z Manola i też jest naprawdę ok. I zakupiłem czerwony, mega mocny, bo dość często ostatnio trafiają do mnie lagi z odkręconymi goleniami. No i powiem szczerze, że jednak będę to składał na czerwonym tym kleju, żeby mieć stuprocentową pewność, że to się nie odkręci. Bo mówię, no ten średni, jeden i drugi jest ok, no ale tutaj na tym czerwonym, jak go zastosuję, myślę, że będę mógł spać spokojnie, że to się nie odkręci, wszystko te połączenia gwintowane. O, jeszcze mi się coś przypomniało. Tutaj zobaczcie, właściciel nie miał takiego klucza. Jest to widać, że było bite jakimś młotkiem, przecinakiem. Do odkręcenia tej nakrętki albo do napięcia bardziej sprężyny służy taki klucz hakowy, haczykowy. No ten już jest wzmocniony, bo naprawdę powiem Wam szczerze, <laughs> na przykład niekiedy ściągnę sprężynę z amorka, a tutaj te nakrętki tak są zapieczone, że dopiero trzeba psikać WD-40, podgrzać to opalarką albo palnikiem, no podgrzać to i dopiero jakaś przedłużka z pół metra idzie to ruszyć. Jak już tu zruszymy, to idzie. Ja też często jak na przykład zakładam te nakrętki, to psikam sobie na przykład tu WD-40, żeby to ładnie, leciutko się przesuwało, bo jest na przykład taki amortyzator z motocykla MZK, gdzie tutaj ten korpus jest aluminiowy i jak ktoś ma nieodpowiednie klucze, to po prostu zmieli ten gwint, nic z niego nie zostanie. Po prostu nic z niego nie zostanie. A tu mamy tylko tą nakrętkę aluminiową, a to jest dobrej jakości ten gwint. Tu raczej z tym nic się nie będzie działo, no ale można sobie właśnie ułatwić, psikając tym WD-40, wtedy dużo łatwiej nam się to wszystko wkręca, wykręca. I temperatura, grzanie zawsze ułatwia demontaż. No to bez grzania odkręcić to raczej by było, nie no jest możliwe, no ale to bez sensu, po co to niszczyć, szarpać się z tym, jak Można to zagrzać, tylko też bez przesady, bo tu są o-ringi. No wszystko i ze wszystkim trzeba wyczucia, żeby nie uszkodzić. Mamy to naprawić, a nie uszkodzić. Tutaj o tych o-ringach mówiłem. To mi się kolejna rzecz przypomniała. Jak ktoś się takimi rzeczami zajmuje, zawsze warto mieć taki zestaw o-ringów, żeby sobie po prostu coś na wzór podobierać. Ja mam w sumie 3 komplety czegoś takiego. No tu mamy 225 sztuk i w sumie taki zestaw taniej nam wychodzi, niż byśmy mieli gdzieś kilka o-ringów dokupić osobno. Tylko musimy zwrócić uwagę, aby w takim zestawie znalazły się takie o-ringi. Żeby nie było, że kupimy zestaw i nie ma o-ringu, który by nam odpowiadał. Dobra, klucz Wam pokazałem. Kleje do gwintów Wam pokazałem. Jak działa regulacja pokazałem. Sprężynę jak zdjąć też. No i to by było chyba tyle. Jeszcze będzie amortyzator oczywiście nabijany azotem 10 bar, ale odcinek z nabijania amortyzatorów azotem już jest na moim kanale. Także tam możecie zobaczyć, jak wygląda nabijanie takiego amortyzatora, co nam jest potrzebne do nabicia azotem. Także nie będę się tutaj powtarzał kolejny raz. Dbajcie o amorki, bo później trzeba wydać parę złotych, żeby to działało.
A few moments later.
Trochę mi się z tym wszystkim zeszło, ale pokażę Wam efekt finalny. Tak to wygląda. No jak to u mnie, umyte, wyczyszczone, więc przypomina bardziej nówkę sztukę niż używkę. Wszystkie regulacje działają, odbicia, dobicia, azot nie ucieka, wszystko jest szczelne, amortyzator wyczyszczony, umyty. Także pakuję wszystko i odsyłam do właściciela. Także jeśli filmik okazał się pomocny, dowiedziałeś się czegoś ciekawego z mojego materiału, to zostaw kciuka w górę, możesz zasubskrybować ten kanał, będzie mi bardzo, ale to bardzo miło. No i co? I trzymajcie się, do zobaczenia, piona!